Pamiętajmy też, że to jest jakby ta ciemna strona dyskryminacji, ale są też firmy, które są przyjazne. No nie wiem, zobaczmy chociaż na przykład Google'a czy Levisa.
Mhm.
To są firmy wspierające dość mocno osoby L G B T, choćby Apple. Przecież prezes Apple'a jest gejem, który otwarcie o tym mówi. Apple zresztą miał wiele lat też kolory tęczowe w swoim logo, więc pamiętajmy, że są jakby tak jak zawsze dwie strony. Dobro i zło, co podkreśla też Artur. Mój dyrektor w luźnej rozmowie stwierdziła, że bardzo chętnie, moja dyrektor stwierdziła, że bardzo chętnie zrealizowałaby ślub i wesele dla osób homoseksualnych, czego się po niej nie spodziewałem. Więc chyba to jest miłe, bo to jest takie wspierające osoby L G B T Q plus, prawda?
Tak, ja myślę, że najbardziej, e, n-, najważniejsze w takich sytuacjach to jest przede wszystkim uzyskanie w organizacji właśnie wsparcia i, i naprawdę, jeżeli widzimy, że coś w danej firmie nie gra i my nie mamy siły na to, żeby mm, pójść w drogę formalną, to tutaj szkoda, e, szkoda trochę takiej właśnie walki z wiatrakami i naprawdę warto wtedy pomyśleć, e, pomyśleć o zmianie. Natomiast no, ja bym zachęcała do tego, żeby po prostu to zgłaszać, bo im więcej będziemy tego zgłaszać i nagłaśniać i mówić o nieprawidłowościach, e, to tym, e, tych nieprawidłowości po prostu będzie, e, będzie mniej, bo menedżerowie, bo organizacje, bo inni koledzy, którzy są homofobami, będą wiedzieć, że po prostu spłyną na nich pewnego rodzaju konsekwencje za takie, za takie działania.